No siemasz. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że możesz legalnie uzyskać dostęp do transmisji pay-per-view gali Fame MMA 3 bez żadnego ryzyka? Ja nie żartuję, to jest w pełni legalne, a twoje sucisze nie mają szans na to, aby w tym procederze ucierpieć. Posłuchaj mnie tu chwilkę. Oto strona gamehack.com, na której grając w gry możesz zdobywać dodatkowe nagrody. Jedną z takich nagród, którą bardzo szybko można wbić, jest pay-per-view Fame MMA 3, a to wszystko dlatego, że GameHack jest ich oficjalnym partnerem. Ale Nosey, jak to zrobić? Już tłumaczę, mały ciapeczniku. Rejestrujesz się w serwisie. Przechodzisz sobie mały samouczek, który polecam, bo jest miły i przejrzysty, a potem możesz wykonywać zadania jak w swojej ulubionej grze pod tytułem Suteckie Przygody 8. Za wykonywanie zadań dostajesz kamienie dusz. Kamienie dusz możesz potem wymieniać na nagrody. W tym wypadku zbierasz sobie 2000 i wymieniasz na pay-per-view Fame MMA 3. Sam kod dostajesz w przeciągu 10 minut. Kod dostajesz do ekwipunku, a potem kopiujesz go i wchodzisz na stronkę Fame MMA 3. Tam zachowujesz się tak, jakbyś chciał kupić pay-per-view. Dlatego wchodzisz w kup, dajesz opcję Hot Pay SMS i wklejasz tam otrzymany kod na GameHack. To wszystko. Od tego momentu jesteś szczęśliwym i podkreślam legalnym posiadaczem pay-per-view, albowiem GameHack jest ich oficjalnym partnerem. No dobra, cierpliwy z ciebie ciapecznik, dlatego z tej okazji mam dla ciebie mały konkurs na 3 sztuki pay-per-view. Polub ten materiał, zasubskrybuj kanał i napisz mi w komentarzu, która walka na Fame MMA 3 interesuje cię najbardziej. Dziękuję, że wspierasz mnie oglądając ten materiał, jak i pozostałe. Życzę ci wszystkiego co najlepsze, bo na to zasługujesz. Miłego oglądania Fame MMA, ciapciaki. Do usłyszenia.